Na samym wstępie chcę Wam powiedzieć, że wszystko jest dla ludzi i możecie jeść wszystko, pod warunkiem, że nie macie skrajnej alergii pokarmowej na dany produkt, czy macie jakieś choroby autoagresywne i warto tego typu produkty eliminować po to, aby przyspieszyć progres odbudowy waszego ciała. Ale jeżeli jesteście zdrowymi ludkami, no to warto eliminować, zwłaszcza słabe wybory żywieniowe, warto dodać więcej lepszych wyborów żywieniowych, a najlepiej obcować z kuchnią tworzoną praktycznie od zera, czyli to będą najlepsze wybory żywieniowe. To jest wszystko opowieść kulinarna, żywieniowa z perspektywy mojego czternastoletniego doświadczenia, bo nawet tutaj mamy ten sos mm, łowicz, gdzie go uwielbiałem, jadłem go na potęgę, z tym, że w okresie, gdzie nabawiłem się najróżniejszych problemów, zwłaszcza jelitowych i wątrobowych, tutaj macie link dokładnie o co chodzi, film był nagrany oddzielnie na ten temat, zacząłem eliminować produkty, które mają syrop glukozowo-fruktozowy, bo co ciekawe, przesadzanie z syropem glukozowo-fruktozowym, zresztą z wszystkimi syropami na bazie fruktozy, obciąża naszą wątrobę, a fruktoza metabolizowana jest w wątrobie w stu procentach. Nie mylić z owocami, owoce mają błonnik bioflawonoidy, to się nie zalicza. I w związku, że miałem te problemy, eliminowałem i przeszedłem przykładowo na Barilla, taki sosik, nie ma syropu glukozowo-fruktozowego, też lepszy skład i docelowo przeszedłem na, stwierdziłem, mówię, halo, po co ja mam w ogóle kupować jakieś sosy gotowe, jak mogę sobie przykładowo kupić pomidory, zblendować to z czosnkiem i cebulą i jest sto procent pomidorów, wiem dokładnie co tam wrzuciłem i docelowo używam tylko tego typu produktów w postaci warzyw, najróżniejszych wariacji na bazie pomidorów, czosnku i bazylii czy rozmarynu czasami dodaję. No tutaj jest naprawdę pełna dowolność. Dlatego pamiętajcie, możemy sobie raz na jakiś czas ten łowicz jeść bez problemu. Lepszą opcją jest Barilla, dobrze wymawiam chyba tak. A najlepszą zrobienie własnej kompozycji pomidorowo-bazyliowej. To urywa dupsko naprawdę z taką, z ryżem czy ze spaghetti, z makaronem. Kolejna opcja to jest izotoniki. Pamiętam, że kiedyś była zajawka z izotonikami. Musiałem pić tego na potęgę, bo nie wiem, miałem jakąś fobię, że muszę mieć dużo elektrolitów, potasu, sodu i tak dalej. Więc trzynaście dwanaście lat temu pamiętam, że Powerade'a piłem na potęgę. I teraz właśnie ten film, który wcześniej Wam pokazałem. Oczywiście to była suma wszystkiego, ekstremalnych wysiłków fizycznych, nieprzespanych nocek, przyszy-, szykowania się do e, Mistrzostw Polski w kulturystyce na różnych dziwnych suplementach czy substancjach nawet nie do końca dozwolonych i to się po prostu sumowało na to, jak mi się rozsypał organizm. Pewnie summa summarum, jeszcze jakbym te wszystkie łowicze, Powerade i kolejne produkty ze słabych wyborów żywieniowych dorzucił, no to myślę, że to jest taka procent dodany tego wszystkiego, dlaczego się tak <laughs> posypałem. Wracając do Powerade'a, tam mamy błękit brylantowa, gdzie do końca nie jest jasne, czy to jest szkodliwe, czy nie jest szkodliwe. Niektóre państwa w ogóle absolutnie mają to zakazane. W Polsce jest to dostępne, czyli producenci mogą dodawać tego typu barwnika do napojów. No i pewne źródła mówią, że jest pronowotworowe, niektóre to obalają. Na pewno nie ma dwóch zdań, że pity Powerade w nadmiarze może powodować wzdęcia, zgagę, yy, przelewanie się, problemy jelitowe i też yy, czytałem pewne badania, że ta by, yy, błękit brylantowa, yy, błękit brylantowy trochę niszczy pewne pozytywne bakterie w naszych jelitach. Dlatego warto mieć gdzieś to z tyłu głowy. Jak mamy możliwość, no to wybrać jakąś lepszą alternatywę. Jeżeli mamy możliwość, no to wybierzmy Oshee R L dziewięć. Tutaj przykładowo nie ma syropu glukozowo-fruktozowego, a co więcej jest ekstrakt z ashwagandy. Ashwagandha jest adaptogenem, który pozytywnie działa na nasz układ hormonalny, nerwowy. Osoby, które są nadpobudliwe, mają problemy z zaśnięciem czy z wyciszeniem się, skoncentrowaniem, to ashwagandha jest jak najbardziej im potrzebna. Oczywiście tutaj nie są jakieś monstrualne ilości tej ashwagandy, ale też warto zastanowić się nad samym, samą suplementacją ashwagandy. Ja stosuję i jestem bardzo zadowolony. Jakość snu się dużo lepiej poprawiła. No a najlepszą opcją no to jest oczywiście stworzyć swój izotonik na bazie wody, soli kłodawskiej, miodu i octu jabłkowego, odrobinę to wszystko mieszamy i mamy potas, magnez, mikro, makroelementy i tanio, zdrowo i proszę, mamy coś, co samemu stworzyliśmy i pomaga nam to w odbudowie elektrolitów. A elektrolity, pamiętajmy, podczas aktywności skrajnej, pompa sodowo-potasowa, czyli to jest największy fundament fizjologiczny funkcjonowania naszego organizmu. To, że bije nam serce, jest spowodowane tym, że w naszym ciele jest pompa sodowo-potasowa i też te pierwiastki, które się znajdują w izotonikach na poziomie komórkowym, one są niezbędne. Dlatego pamiętajmy o izotonikach, zwłaszcza osoby, które są skrajnie obciążone aktywnością fizyczną. Dlatego tutaj też macie takie podsumowanie tego typu produktów i Macie możliwości, przede wszystkim nie szukajcie problemów, szukajcie rozwiązania. Jeżeli nie macie możliwości zrobić tego w domu, kupcie coś z lepszym składem. Przede wszystkim ta seria również ma zachęcić Was do nauczenia, że warto spoglądać na etykietę i sobie jest taka lista na Instagramie, tutaj w opisie będziecie mieli do niej bezpośredni link, gdzie mamy konserwanty, emulgatory i pewne substancje, które warto eliminować, kupując produkty spożywcze. Jest nawet aplikacja Dobry Skład, że jak zrobicie, mm, zeskanujecie kod kreskowy tą aplikacją, to Wam pokazuje, czy to jest dobry skład, czy nie, więc zaopatrzcie się w tego typu aplikacje, aby usprawnić tą podróż w zdrowym, racjonalnym żywieniu. <laughs> Teraz będziemy mówić w kontekście lodów. Grycan mi trochę podpadł, ale nie dlatego, że ma ziemniaczany syrop glukozowy, który warto eliminować, który też paradoksalnie obciąża trochę wątrobę, ale pamiętam, miałem taką anegdotę, gdzie nie wystartowałem w Mistrzostwach Polski, ponieważ kiedyś robiłem co tydzień cheat meala, czyli to jest na przestrzeni dwunastu tygodni. Miałem niedzielę, pamiętam, jeden posiłek oszukany, że jadłem sobie spaghetti zamiast tam super zdrowego y, posiłku i jakiś deser. I pamiętam, że po tym posiłku spaghetti zjadłem sorbet y, malinowy i no dosłownie była eksplozja w mojej głowie, jeżeli chodzi o endorfiny, i nie potrafiłem przestać. Miał być jeden posiłek, zjadłem grycana i po tym wszystkim mówię, jadę jakieś jeszcze chipsy, paluszki kupić. I to był dziesiąty tydzień na dwa tygodnie przed Mistrzostwami Polski. Nie wystartowałem tylko z tego tytułu, że wpadłem w dziki szał podjadania spowodowany tak skrajnie nadszarpniętym organizmem. Miałem totalnie rozregulowaną grelinę, leptynę, te hormony odpowiedzialne za łaknienie. No były po prostu w kosmosie, nie wiedziałem, co się ze mną dzieje. No i potem wpadłem w dziki szał jedzenia, przez cztery dni jadłem wszystkie śmieciowe, słone, słodkie, yy, pizze, hamburgery. No i wtedy mnie podlało i ostatecznie stwierdziłem, że w tym sezonie już nie wystartuję. Dlatego taka przykra historia, dlatego też <laughs> Grycana dałem tutaj nie bez powodu. I przykładowo tutaj mamy też produkt, yy, ostatnio go jadłem, bardzo dobry, nie ma syropu glukozowo-fruktozowego, ale żeby to była jakaś super rewelacja o skład, to nie. Najlepiej jest kupić jakiejś dobrej jakości jogurt grecki i przykładowo odrobinę miodu, maliny, blendujemy to i mamy super lody. Więc tutaj pamiętajmy, że poznawanie pewnych przepisów może spowodować, że sami będziemy kompozytorami tych posiłków, dlatego poznawajcie kuchnię świata i bawcie się tym wszystkim, bo to Wyjdzie Wam na plus i cały czas podkreślam, wszystko i nic jest toksyczne, to dawka czyni, że dana substancja jest toksyczna i zachęcam cały czas do poznawania metody osiemdziesiąt do dwudziestu, osiemdziesiąt procent zdrowo, racjonalnie, dwadzieścia procent testujemy wszystko, na co mamy ochotę, wyciągamy z tego wnioski i wracamy do zdrowych nawyków żywieniowych. I teraz ostatni produkt to soki pomarańczowe. By się wydawało, że zdrowe, bo pomarańcza, owoce, dzienna dawka owoców, tak jak tutaj w pewnych mediach się mówi, że to jest jako owoc, a to jest bzdura, jak się okazuje. Owoc to jest owoc. Owoc ma błonnik, owoce mają bioflawonoidy, nie są przede wszystkim pasteryzowane i poddawane obróbce termicznej. Wtedy mamy mnóstwo witamin i minerałów, a te wszystkie soki, tak jak właśnie tutaj Capri, ma przede wszystkim syrop glukozowo-fruktozowy, gdzie <laughs> też to na potęgę piłem jeszcze dziewięć lat temu. Pamiętam, że rodzice to kartonami kupowali do domu, więc no, dostęp był bez problemu do takiego produktu. Potem miałem zajawkę, że świeżo wyciskane soki. No i dobra, dochodziło do momentu, że robiłem, e, chodziłem na siłownię, jadłem zdrowo, piłem po pięć sześć takich szklanek mm, soku i mówię, kurde, no ta forma cały czas coś jest nie tak. No a potem doszedłem do wniosku, że kurde, senny w ogóle byłem po tego typu produktach i no olśniło mnie, że rzeczywiście taki świeżo wyciskany sok to jest pozbycie się błonnika, bioflawonoidów, które regulują poziom cukru we krwi, więc, nie, więc zwróćcie uwagę, że po wypiciu takiego soku macie wahania cukru we krwi, bo nie ma tam błonnika i często jesteśmy senni. Jeżeli mamy spadek tego cukru, dochodzi do rozregulowania glukagonu, insuliny, hormonów łaknienia i nagle zamiast zjeść po dwóch, trzech godzinach, tak jak książka pisze, to my nagle mamy wilczy apetyt i możemy zjeść konia z kopytami i tak to się nakręca, że podjadamy i tak naprawdę zamiast robić formę, trzymać te kalorie w ryzach, to dobijamy nawet nie wiadomo gdzie, bo cały czas podjadamy. Dlatego miejcie to na uwadze. Raz na jakiś czas, cały czas będę podkreślać, nie ma problemu, możecie pić, ale żeby to nie było tak jak ja to robiłem, że kurde, to jest takie zdrowe, to codziennie, codziennie. <laughs> A najlepszą opcją jest po prostu świeże owoce jeść i w ten sposób możecie sobie dostarczyć witamin, minerałów i zaspokoić swoje podniebienie w kontekście walorów smakowych, bo to jest słodkie, kwaśne, ta paleta jest pobudzona bardzo szeroko. Tak, jeżeli chodzi o te produkty, to by było na tyle. Przypominam, że jeżeli chcecie, abym praktycznie nauczył Was, jak się odżywiać, macie ofertę specjalną, gdzie w trzy dni nauczę Was więcej niż przeciętna osoba uczy się w własnym zakresie.
Napiszcie mi również, jakie produkty mam opisać w kolejnych infografikach na Instagramie, bo to jest część czwarta, a na, na Instagramie już mamy tych infografik osiem, więc tu myślę, że osiem części na pewno będzie tego cyklu lepszych wyborów żywieniowych. Dzielcie się swoimi spostrzeżeniami, po jakich produktach się dziwnie czujecie, lepiej, źle, co wymieniliście na jaki produkt, po którym lepiej się czujecie. Opisujcie to, ja to będę czytać i chłonąć wiedzę od Was, bo nic tak nie ukierunkowuje mojego światopoglądu na żywienie, jak opinia właśnie Wasza, skonfrontowana z moją praktyką. Dlatego miejmy to na uwadze. Zostawcie łapę, zostawcie subskrypcję, wyślijcie ten materiał osobom początkującym, niech przejrzą sobie wszystkie te filmy, które nagraliśmy. No a my widzimy się już niebawem. Trzymajcie się.